Pewnie kilka osób pamięta to akwarium, bo już kiedyś pojawiło się na moim kanale. Na pewno pamięta to akwarium Dawid Mania, który właśnie zrobił to akwarium i brał udział w konkursie Aquascaping T V, który jeszcze tak niedawno był na moim kanale, bodajże na przełomie października, listopada. W tymże konkursie było naprawdę bardzo dużo ciekawych nagród do wygrania i drugie wysokie miejsce zajęło właśnie to akwarium. Jedną, jednym z takich warunków dla wszystkich tych, którzy brali udział i by zajęli wysokie miejsce, czyli pier-, w pierwszej trójce, było to, że po prostu mają nagrać film. W dzisiejszym odcinku będzie film o tym właśnie akwarium. Po krótkim intro zapraszam na film. Aquascaping T V, witam wszystkich w przepięknym świecie akwarystyki naturalnej. Na samym początku chyba muszę Wam się przyznać, że ostatnie trzy moje filmy nie były nagrywane na bieżąco. Powiem Wam, że ostatni raz nagrywałem film jakieś trzy tygodnie albo cztery tygodnie temu nawet. To było w połowie maja. Dlaczego? Dlatego, że po prostu wybierałem się na urlop i musiałem nagrać kilka filmów, które pojawiały się kolejno na moim kanale. Oczywiście live był ostatni na bieżąco, dlatego że byłem, wróciłem do domu w połowie tygodnia. Nie miałem za bardzo pomysłu na to, jak sobie zorganizować czas i nagrać właśnie ten odcinek. Dlatego wymyśliłem sobie, że zrobię live'a wszystkim tym, którzy uczestniczyli właśnie w tym live'ie. Bardzo dziękuję. Według mnie to jest też jakaś fajna taka forma komunikacji z wami. Fajnie się rozmawiało na różne tematy. Napiszcie, czy właśnie tych live'ów chcecie więcej, czy może wolelibyście właśnie tego typu filmy co dzisiaj. Słuchajcie, nie przedłużając, ostatnia wiadomość. Dziękuję wszystkim tym, którzy wspierają mój kanał. Jeżeli ktoś z Was chciałby wesprzeć mój kanał, bardzo proszę. To jest bardzo proste. Klikasz na ikonkę wesprzyj, a tam już Cię system dalej pokieruje. Oczywiście to wszystko jest dobrowolne. Jeżeli nie chcesz, nie musisz. Dalej możesz oglądać filmy za darmo.
Jeżeli już się zdecydujesz na wspieranie tego kanału, w każdej chwili możesz zrezygnować z tego. Słuchajcie, do meritum. Dzisiejszym bohaterem jest akwarium sto sześćdziesiąt litrów wykonane przez Dawida Mania. Dawid to akwarium zrobił na konkurs, który, jak mówiłem wcześniej już, odbywał się na kanale Aquascaping T V z bardzo grubymi nagrodami. Jak mówiłem też wcześniej, według mnie nikt jeszcze nie zorganizował takiego konkursu na polskim YouTubie. No dobra, to tyle takim tytułem wstępu. Zbyt długiego pewnie dla niektórych z Was. Pewnie mi to niektórzy z Was napiszą w komentarzu. Ale nic, ja jestem trochę takim gadułą, nie moja wina. Teraz e, postaram się przeczytać to, co Dawid mi wysłał wraz e, z filmami. Uwaga. Kilka słów o mnie i moim akwarium. Ogólno pojętą akwarystyką zajmuję się od nieco ponad roku. Zbiornik zgłoszony do konkursu to moje drugie akwarium. Pierwsze przetrwało rok, byłem z niego bardzo zadowolony, lecz po roku nie przynosiło mi już tyle frajdy jak na początku. Kondycja roślin też nie była taka jak w najlepszym momencie. Nie nadawało się do zgłoszenia do tego konkursu. Potrzebowałem zmian oraz kopa do tego, aby całkiem fajny zbiornik zresetować. Zmotywował mnie Twój konkurs i na dzień przed terminem zdecydowałem się na szybki restart. Tutaj dodam tak od siebie, nie wiem, czy dobrze rozumiem. Przed filmem nawet zadzwoniłem do Dawida i porozmawialiśmy chwileczkę. Mam rozumieć, że to akwarium, które teraz widzimy, ma dzień czasu? Nie wiem, jak to rozumieć. Napiszcie w komentarzach. Może ja coś tutaj źle zrozumiałem. Czytamy dalej. Zbiornik zgłoszony do konkursu to akwarium o wymiarach sto na czterdzieści na czterdzieści ze szkła Opti White o grubości sześć milimetrów, co daje nam akwarium sto sześćdziesiąt litrów brutto. Za filtrację w tym akwarium odpowiada filtr Ultramax dwa tysiące firmy Aquael z wypełnieniem w postaci trzech litrów Matrixa i stu mililitrów Purigenu od Seachema oraz gąbki. Używam grzałki przepływowej Hydor E T H trzysta. Do rozpuszczania dwutlenku węgla stosuję reaktor narurowy Sera Active Reaktor pięćset. C O dwa podaje dwadzieścia cztery godziny na dobę. Nad zbiornikiem świeci belka LEDowa o mocy sześćdziesięciu pięciu watów na diodach Power L E D ze wzmocnionym pasmem czerwonym, sterowana sterownikiem T C czterysta dwadzieścia. Jako tło użyłem płyty z mlecznej pleksji oraz lampy Aquael Lady Slim o mocy trzydziestu sześciu watów w wersji Plant. Aranżację oparłem o klasyczną kompozycję trójkąta z głównym akcentem w postaci epifitów. Do podbudowy użyłem przepłukanego podłoża ze starego zbiornika. Używał wcześniej Dark Soil około czterech litrów oraz substratu podżwirowego J B L Aqua Basic Plus. Jako zasadnicze podłoże użyłem Master Soil w ilości osiem litrów. Plażę wykonałem z piasku Aqua Del, Ebi Sand Brown oraz ciemnego żwiru również Ebi. Szczerze mówiąc, nie używałem jeszcze, e, ich produktów. Może kiedyś zacznę używać. Hardscape oparty o kamienie Scenery Stone i korzenie Red Moor Wood. I teraz pokażę Wam, jakie rośliny zostały użyte w tym akwarium i pokażę Wam, jakie, e, ryby pływają w tym akwarium, a ja za ten czas powiem kilka słów właśnie, co sądzę o tym akwarium. Dodam jeszcze na koniec, że akwarium jest prowadzone na wodzie R O i na pełnej linii nawozowej firmy Seachem. Co o tym akwarium można powiedzieć? Można powiedzieć tylko jedno. Naprawdę bardzo fajne akwarium i to, że no, warto sięgać po stare, sprawdzone, e, pomysły aranżacyjne, czyli w tym przypadku świetnie zrobiony aranż, e, w stylu tak zwanego trójkąta. E, dla wszystkich tych, którzy nie znają się na tym, powiem tylko tyle, że takie aranżacje się robi w ten sposób, że z lewej bądź z prawej strony układa się dość wysoko aranżację i następnie sadzi się wysokie rośliny. Później schodzi się, e, z roślinami, które rosną coraz niżej, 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 aż do roślin, e, tak zwanych trawnikowych, a na końcu, e, warto by było zostawić też, e, troszkę plaży, żeby, e, to akwarium całkowicie się, e, spłaszczyło na końcu. No widać, że Klasyki bronią się same pod warunkiem, że są dobrze wykonane, a to akwarium naprawdę jest dobrze wykonane. Powiem tylko tyle też, że każdy, kto prowadzi akwaria roślinne, wie, że duża ilość epifitów i mało na przykład łodygowców nie jest tak łatwo w akwarium zachować bez glonów. Tutaj wszystko fajnie to funkcjonuje i brawa jeszcze raz wielkie dla Dawida. No cóż, w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Zapraszam na krótką zajawkę, co będzie w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Na razie. Cześć.